No. Nie.
Nie trzymaj mnie.
Dobrze, płyń do schodów. Płyń do schodów. Płyń, płyń, machaj nogami, nogami, nogi wyżej. O tak, hop, hop, hop. No płyń. Sama płyniesz do schodów, sama, tak. Puszczam cię, uwaga, płyń. No. No sama. Super. Idź się zagrzej chwilę, na ręcznik.
Ale ty to...
Nie, nie, nie.
Nie?
Nie się bez.
Dobrze, tu się trzymaj.
Nie.
Nie skacz.
Nie, nie, Nikola, tu nie, tu nie wolno skakać.
Nie. Tu trzeba zejść teraz, powoli.
Najpierw musisz zejść do wody.
No chodź tu. No. Połóż się na brzuszku teraz. I płyniemy. Płyń, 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 machaj nogami. Ale nie odpychaj mnie rzadko.
Nie blokuję.
Ale pięknie.
Wody się napiła.
Napiłaś. Płyń, płyń.
Ja płynę do siadu.
Okej. Płyń, płyń. Uwaga sama.
Zaczekaj, zaczekaj, Nikola.
Nie, nie, nie. Nie dam radę sama.
No. No chodź.
Pa!
No ja ci dam papa. Napijesz się wody zaraz. Ej, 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 pomału. Nie świruj. Połóż się na brzuszku, połóż się na brzuszku. Nikola.
Nie chcę, nie trzymasz mnie!
Nie. Kop, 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 kop. Ale musisz się położyć, bo tak to nie będziesz płynąć. O tak, rączki przed siebie, rączki przed siebie. O tak, super. I tak masz płynąć. Pod nogami mocno. O tu, kop, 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 mocno, super płyniesz. No, kop, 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 cały czas. Cały czas. A.
Powiem ci, nie jest dziś gorąco, bo tak słońce stoi, ale, ale nie, nie jara tak bardzo.
Fajnie jest.